Wojna właściwie się skończyła, a oni wchodzą frontem z zimnego przymusu. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Związek Radziecki oficjalnie wypowiedział wojnę Japonii. Rozpoczęto ofensywę w Mandżurii, atakując japońskie oddziały okupacyjne. Działo się to zaledwie dwa dni po zrzuceniu bomby na Hiroshimę. Był to ruch mający przyspieszyć koniec wojny, ale także zwiększyć wpływy Z S R R w Azji Pacyficznej. Miliony żołnierzy Armii Czerwonej wkroczyło do Mandżurii. Część z nich była przygotowana wcześniej, lecz oficjalna deklaracja ósmego sierpnia zmieniła globalną układankę. Japońskie dowództwo zostało zaskoczone. Chaos systemów obronnych przyspieszył kapitulację cesarstwa. Japonia podpisała dokument piętnastego sierpnia, co było efektem podwójnego uderzenia – bomby atomowej i ofensywy radzieckiej. Ten ruch pokazał, że nawet ostatni akord wojny może decydować o przyszłości politycznej regionu. Wpływy komunistyczne w Azji kształtowały się już wtedy, gdy świat próbował się uspokoić. To strategiczne posunięcie miało dalekosiężne konsekwencje. Kiedy jeden cios kończy wojnę, drugi ustala nowy porządek. Zostaw reakcję, jeśli porusza cię moment, gdy historia wpisywała się w geopolityczny reset.